Dzień dobry, kochani, ja bardzo Was witam, ale zobaczycie, jakie tam są rafy koralowe. Tylko jej nie jesteśmy jeszcze w morzu, ale tam są najbardziej fajne koralowe. No bo jakbyście je zobaczyli, to przyjedźcie tu najbardziej. Jesteśmy w Egipcie, numer 3330, 330. No i no zobaczcie, jaka to jest rafa kolorowa. Wszystko wiecie, ale najbardziej to mi się podoba ta rafa koralowa, bo mój tata pojechał bardzo daleko. Ja trochę tam ponurkowałam, ale mi ta maska przeszkadzała, bo tam woda mi wleciała, ale już prawie umiem pływać bez rękawków. Tylko maska mi jakoś tam działa, jakby nie potrzeba. No i bardzo się cieszę, że jestem z wami. No nie wiem, co powiedzieć, ale bardzo się cieszę, że najbardziej. Jak chcecie, to możecie napisać w komentarzach, czy kiedyś widzieliście taką rafę koralową, czy nie widzieliście tej rafy. To musicie na pewno napisać do mnie w komentarzach, żeby to wszystko wiedzieć. I ja chcę to wiedzieć, więc musicie napisać mi w komentarzach, czy wy widzieliście taką piękną rafę koralową i takie piękne ryby. No więc ja też wam napiszę w komentarzach, gdzie to macie tu jechać i samolotem przecież widzicie taką ziemię. No i można się jeszcze przyjechać na wielbłądzie. No raczej, no nie wiem, czy tak dobrze, ale on jakoś staje, no więc papa, bardzo was witam, dobrych wakacji, szybko, szybko pójdźcie, pa!